Dzień przedszkolaka szykujemy, przybądźcie wszyscy, my tu będziemy. Będziemy bawić się oraz skakać, każdy buziaka będzie mógł złapać.
24 maja wrocławskie przedszkolaki wraz z opiekunami po raz kolejny świętować będą Dzień Przedszkolaka. Impreza odbędzie się na Stadionie Wrocław.
Od godziny 10 bramy stadionu będą czekały na dzieci i ich rodziców. Otwieramy stadion i całą esplanadę przeznaczamy dla aktywności dzieci. Tam będą się działy różne rzeczy w różnych strefach. Będzie strefa piracka, będzie strefa rycerska, będzie gość z kosmosu. To będzie nasza specjalna niespodzianka.
Mottem tegorocznego Dnia Przedszkolaka jest Wrocław, miasto widoczne z kosmosu, a maskotką znany nie tylko dzieciom bohater czeskiej kreskówki Krecik. Najważniejsze są jednak wspólna zabawa i idea, jaka przyświeca tej imprezie.
Zależy nam na tym, żeby osoby, które są zrzeszone w tym środowisku, od których działań zależy byt wrocławskich przedszkoli, dobro naszych wrocławskich przedszkolaków, miały swoje święto i w tym dniu mogły się spotkać na wspólnej zabawie. Bo ideą takich spotkań jest przede wszystkim wspólna zabawa rodziców, dzieci i wszystkich dorosłych, którym bliskie są sprawy dzieciaków.